Cześć kochani, z tej strony wasza ulubienica Gosia, Sarusia pięćdziesiąt pięć i dzisiaj chcę wam trochę opowiedzieć o tym, jak wiecie, jak wiecie, lubię lalki kolekcjonować. Już dawno kolekcjonuję Monster High i chciałam dać szansę laleczkom trzy G i chciałabym je pokazać i troszkę wam omówić. Pamiętam pierwszą serię, zapomniałam, w którym roku powstała, lalki, które osiągnęły wielką sławę, czyli laleczki Monster High firmy Mattel. Pamiętam pierwsze laleczki Monster High, nie mam w tej chwili ich, ale mam schowane. Wyszła pierw, to była to Frankenstein, Clawdeen Wolf, Draculaura, Lagoona Blue, Ghoulia i Deuce Gorgon i Cleo de Nile. Najbardziej z pierwszej serii podobała mi się Frankie, Draculaura, Clawdeen Wolf, Laguna, no wszystkie, a najfajniejsza, najładniejsza była Cleo de Nile. I chciałam Wam coś powiedzieć, że mianowicie tamte pierwsze generacje laleczek Monster High, je jako kolekcjonerki i jako fanki Monster High uważam, że były super, bo miały to coś, były takie upiorne, troszkę straszne, upiorne i śliczne. Zabójczo śliczne, upiorne i straszne. Co niestety laleczkom generacji trzy troszeczkę tego odbiega od rzeczywistych lalek Monster High, ponieważ już nie są takie bardzo upiorne, jak były w pierwszej generacji, która była najbardziej fajna i najbardziej zajebista. Szkoda, że na przykład jeśli chodzi o laleczkę Lagunę Blue, zmienili, że nie jest, że nie jest niebieska, bo uważam, że lepsza była w kolorze niebieskim, chociaż jest bardzo ładna, ładne są te laleczki, zaraz Wam je pokażę i omówię. Uważam, że lalka w G trzy Laguna powinna być niebieska, ponieważ bardziej pasowałaby do włosów i do stylu tego, że ona jest potworem morskim, tak zwaną może nie więcej syreną, potworem morskim, także ona powinna być niebieska. I mianowicie Draculaura powinna być bardziej upiorna, ale jest świetna. Bo ja wam powiem tak, najbardziej upiorna z tych laleczek pierwszy, pierwszej serii Basic G trzy, uważam, że najbardziej upio-, upiory, upiorna jest Draculaura. Tak mi się wydaje, jak patrzeć na jej styl, ubranie i jej wygląd. Najbardziej jest troszeczkę inna niż inne gen-, z generacji G trzy i ma tego upioryzmu trochę, bo widzę. Znaczy, ale jednak pierwsza seria Basic była najlepsza. Pierwsza generacja Draculory, ale ta też jest śliczna. W ogóle ładne są te laleczki G trzy, naprawdę, ja nie wiedziałam, ale są śliczne. Można je polubić, naprawdę. Laguna też jest całkiem piękną lalką, naprawdę, chociaż ma inną cerę, czyli nie ma tej niebieskiej. Co niektórym kolekcjonerom i dzieciom może to przeszkadzać. Słuchajcie, ja uważam, jeśli chodzi o firmę Mattel, Że nie powinna zmieniać, znaczy tak zmieniać lalek Monster High, że są ładne, ale bardziej upiorne były lepsze. I firma Mattel nie powinna zmieniać tylko dlatego, że dzieci się, dzieci, że przez dzieci, bo nie tylko dzieci są na świecie. Po pierwsze, dzieci nie mają pieniędzy, tylko dorośli. I dorośli kupują. Ja wiem, że dzieci mogą się bać, ale to nie trzeba się tego bać, bo potwory z tych filmów to nie istnieją, były na niby, także nie istnieją, nie trzeba się ich bać. Uważam, że nie powinny być zmian żaden styl tych lalek, chociaż trochę zmieniony jest bardzo ładny, nie powiem. Jest bardzo piękne są te lalki, bo są naprawdę jakościowo super zrobione dobrze, bo tamtym laleczkom w pierwszej generacji bardzo ruszały się kończyny, czyli nogi, no właściwie nogi najwięcej, że tak się chwiały te laleczki. No coś robili niedobrze z tymi gumkami byle jak. Te laleczki trzeciej generacji trzy G są lepsze, bo mają bardzo stabilne stawy i są naprawdę piękne. Chociaż trochę im brakuje do laleczek pierwszej generacji, pierwszy, pie, pierwszych lalek Monster High. Mają, te mają inne ciałka, ale może to jest bardzo dobrze, że na przykład Abi, na przykład mamy tą laleczkę Abi Bombinable, Abi jest taka przy kości, nie? Taka grubsze ma biodra, grubsze nogi ma zginane, zobaczcie, grubsze nogi ma i jest większa od laleczek na przykład, o. Mianowicie jest to dobrze, bo nie każda dziewczynka, nie każda dziewczynka jest szczupła, niestety. To są już geny, to jest nie jest wina dziecka, to jest to w jakim, to jest nie dziecka wina, to jest choroba, że się tyje i wina rodziców, że pozwalają dziecku tyle jeść. Dziecko powinno jeść owoce i warzywa. Ja wiem, jak to jest, bo ja popełniłam błąd, że nie słuchałam babci i jadłam słodycze jako dziecko. Dużo słodyczy. Ja wiem, że dzieci uwielbiają słodycze, ale gdybym teraz była dziewczynką, wolałabym jeść owoce i warzywa, dlatego że są zdrowsze i są równie pyszne. Nie psują przede wszystkim zębów i się nie tyje. Ja teraz jem dużo owocy, dużo warzyw. Czasami zjem, nie powiem coś słodkiego, ale, ale nie za dużo, bo mam też cukrzycę. Abi jest, jeśli chodzi o laleczkę z generacji trzeciej Abi, jest ona prześliczna. Zobaczcie, jakie ma piękne lodowe włosy. Ona ma takie lodowe włosy. W kolorze takiego niebieskiego lodu, jaśniutkiego. I niektóre te pasemka są tak lekko różowo-fioletowe, ale taki jaśniuśko lila, taki róż lila, ale taki ładny, taki delikatny, taki pudrowy lila. No ona jest bardzo ładna, jeśli chodzi o lalkę, zobaczcie. I nie wiem, czy tu widać. Ona ma piegi i jest prześliczna, białe, śnieżne piegi.
Tu tego nie widać, ale ona jest naprawdę ładna. Tą lalkę warto polecam kupić, bo ona jest śliczna, zobaczcie. Piękna jest ta generacja trzy właściwie wam powiem, że te lalki są naprawdę piękne. I teraz pokażę wam jedną laleczkę, o której jeden z youtuberów wypowiadał się o włosach. Aczkolwiek ja uważam, że włosy ma przepiękne i nie chciałabym tego niszczyć, tych pięknych loków, bo Clawdeen Wolf wygląda tak. Clawdeen Wolf. Czekajcie, bo, bo wiatr jest, ja jestem na dworzu. Clawdeen Wolf wygląda tak, ma swoje futerko. Ma te włosy rzeczywiście takie, że te włosy tak się rozwiewały, może dlatego, że jest wiatr, ale zobaczcie, zwróćcie uwagę, jakie te włosy są długie. Jakie te włosy są długie i są tak jak z filmu, są, są dłuższe niż w filmie, w bajce, w serialu, ale one są śliczne, bo są takie lokowane, zobaczcie. Naprawdę są ładne. I nie trzeba ich niszczyć, żeby coś przerabiać, chyba że ktoś naprawdę chce. Powiem wam, że ta lalka jest po prostu przepiękna. Zobaczcie, jaką ma piękną twarz. Nosi jeszcze okulary, ale okulary mam schowane w szufladzie. To jest Clawdeen Wolf. Ma uszy i to jest córka wilkołaka. A, zapomniałam wam powiedzieć. A ta jest córka Yeti. Yeti, Abby. To jest Clawdeen, córka wilkołaka. Jest ładna. Wiem, że w pierwszej generacji Clawdeen miała inny odcień włosów, taki brązowy. I chyba mi się wydaje ciemniejszą cerę, ale ta też jest śliczna. Następną lalką jest Neptuna. Czyli nie Neptuna, tylko, przepraszam, tak na nią zaczęłam mówić, Laguna. Ma piękne włosy, tylko też trochę te włosy wychodzą, trzeba uważać na te włosy. Ma piękne pasemka. To jest Laguna. Powiem wam, że w tej generacji ta Laguna jest bardzo ładna. Na żywo te lalki są o wiele piękniejsze niż ja pokazuję. Jest piękna. Naprawdę ma ładną buzię, jest bardzo ładna i mi się podobają kolczyki, które jej pasują. Niebieskie, super. Jej kolczyki niebieskie przypominają mi, kiedyś była taka lalka Cindy, ja ją miałam, ale używaną kupiłam na Namysłowskiej. Ona miała takie właśnie kolorze niebieskie kolczyki turkusowe. I Barbie taką miałam, syrenę, ale zostawiłam w domu te lalki. Nie udało się ich zabrać. To jest Laguna. I słuchajcie, co najważniejsze, niektórzy youtuberzy mówią, że tego kaptura nie da się jej założyć. Właśnie, że się da, tylko trzeba przeciągnąć te włosy przez tą dziurkę i kaptur się da założyć tej lalce. Nie zakładam teraz, ale da się założyć. Także kochani, spróbujcie, bo warto założyć. Zakłada jej się to. To jest Laguna z serii Basics.
Laguna. Idzie moja suczka. To jest Cleo de Nile. Egipcja, nasza piękna egipska księżniczka Cleo. Wygląda tak. Ma piękne niebieskie włosy w pięknym kolorze. Jest bardzo piękna. To jest Cleo de Nile, jedna z piękniejszych lalek trzy G. Zobaczcie. Jest piękna.
Sara przyszła do ciebie.
Sarunia. Sara przyszła, kochani. To jest Frankenstein. Frankenstein i ma protezę, co jest nowością. Hmm.
Weź za ucho, bo ona nie pójdzie teraz ze mną do śmietnika, ja pójdę sama.
Cicho, nie przeszkadzaj, idź. I to jest Frankenstein, ona jest córką Frankensteina. A ta zapomniałam, że jest córką mumii. Cleo, córka mumii. I Franki jest bardzo ładna. W zestawie właśnie miała oto taką kurteczkę. Patrzcie, jaka fajna, z tą czachą. Włosy ma takie. Uważam, że to bardzo dobrze, że są lalki różne, że robią teraz Mattel, bardzo dobrze Mattel robi, że robi lalki w różnych kształtach, czyli grubsze, chudsze, wysokie, niskie, czy na przykład z protezą, czy na wózku Barbie. To bardzo dobrze, bo takie biedne dzieci, które są chore, niepełnosprawne, też by chciały mieć swoją lalkę. Nawet i takie biedne dziecko z zespołem Downa też chce mieć lalkę. Też, to też człowiek. No. Nawet są nieszczęśliwe dzieci, które na przykład z powodu raka są łyse. I taką Barbie zrobili, która nie ma włosów, a ma peruki. Ale to też dobra rzecz, żeby dziewczynka się cieszyła miała, która choruje. A to jest Franki. Jak wam się podoba? Franki jest bardzo ładna. Słuchajcie, ona ma szyję, bo niektórzy mówią, że nie ma szyi. Pokazuje, że ma szyję. Tylko po prostu ma taką bluzeczkę, że nie widać. Ma bardzo mięciusieńkie, śliczne włosy. Mięciusieńkie. I ostatnią lalką, którą wam pokażę, jest Draculaura. Ona, ja bardzo lubię. Jest śliczna, bo ja lubię, wamp-, lubię w ogóle horrory o wampirach. W ogóle horrory. I ona mi się strasznie podoba. Ją miałam jako pierwszą kupioną, bo chciałam ją koniecznie ją, Draculorę. Udało mi się niedrogo kupić kilka, już dawno, z pół roku temu, jak ją kupiłam. Draculorę. Jest. Zobaczcie, jaka ona jest upiorna. Super.
Uważam, że trzeba dać szansę laleczkom trzy G Monster High, bo są bardzo piękne. To są naprawdę piękne lalki, dobrze wykonane i warte swojej, warte, i warte swojej ceny, kochani. Więc jak chcecie, to sobie kupujcie do kolekcji. Mi się to bardzo podoba. Nie wszystkie laleczki bym chciała mieć z tej G trzy. Chciałabym mieć jeszcze Tolerej. To może w przyszłości. Pozdrawiam serdecznie. Gosia Dziedzic. Gosia Dziedzic, pozdrawiamy. Cześć!